Wodzu wita w kolejnym epickim przeglądzie z gry Monument Valley dwa. W poprzednim tygodniu jedynka, teraz dwójka. Jak widzimy, początek wręcz identyczny, natomiast nasza postać się nieco zmieniła. I tak jak mówiłem, że w jedynkę wcześniej grałem tak, co do dwójki nie byłem pewien, aczkolwiek jak już teraz patrzę, to chyba jednak nie kojarzę tego. No ale cóż, jeżeli chodzi o mechanizmy, które się tutaj możemy spodziewać, to są nam doskonale znane. No ale zawsze jakieś nowe poziomy, nowe, miejmy nadzieję, wyzwania. Mamy chyba coś podobnego do tej koncepcji domku z jedynki. Aczkolwiek to już chyba nie zobaczymy wszystkich już, ile będzie finalnie poziomów. No choć technicznie, jeżeli już założymy, że to nie będzie lupowało nieskończoność, założymy, że faktycznie to będzie jest normalnie połączone, to wtedy będzie osiem bodajże, łącznie z tym pierwszym. Ale cóż, patrząc też tutaj, jak już wspominałem wcześniej, jest nieeuklidesowa geometria, no to nie jest wcale takie pewne. Okej, idziemy. Z pewnością jest tutaj bardziej wyrazista paleta barw. Kim ty jesteś? Okej, mamy towarzysza. Czyli pewnie później będzie jakiś element na kontrolowanie dwóch postaci. Oczywiście na sam start zbyt dużego tutaj progu wejścia nie mamy, ale jak mówię, mam nadzieję, że w porównaniu do pierwszej części już nieco tutaj wyzwanie z zagadkami podskoczy do góry. Hmm. A, bo my się tutaj mamy wrócić, okej. Właśnie tak się zastanawiałem, jak my się mamy tutaj na górę dostać, a przycisku nie widziałem.
No i do środka. I co? To był cały poziom? Nie, oczywiście jeszcze nie. E, za mocno. Na przycisk i to jest tutaj. Hmm. Nasz towarzysz zniknął. Czyżby to właśnie już teraz wchodziła ta mechanika, że będzie nieco inaczej i jednocześnie będziemy musieli sterować dwoma postaciami? Nie, okej. I co ja mamy tego znajomego już nam ducha z pierwszej części, który fabułę wyjaśnia. Hmm, okej. W jedynce właśnie uwalniliśmy jakieś figury, a tutaj raczej je przechwytujemy. Czyli co? Czy na zasadzie właśnie, że prequel do tego, jak doszło do tego, co się wydarzyło w jedynce, czy raczej po prostu już późniejsza historia, ale ponownie ten sam motyw z kradzieżą czegoś. Dobra, w każdym razie to za plusik. Okej. No to co? Kolejny poziom w takim razie.
I jedziemy. E, dobra, to się tam to ciągnie. Zapraszamy do kolejnego pokoju. Czyżby to właśnie teraz? Ona tutaj się do nas okazję miała sporo. A więc chyba faktycznie jest teraz separacja. Ojej, oj. Dobra, teraz okej, przenośmy się w płaszczyźnie. Czy nie, w jej przypadku to nie możemy zrobić w sumie nic. E, możemy tutaj wejść, możemy tutaj przycisk nacisnąć. E, nie, czyli bardziej jakiś fabularny moment. No cóż. Zły strzał. A szkoda. Bo właśnie jak mówię, jakieś sterowanie dwoma postaciami, no to byłoby czymś, co faktycznie by tutaj jakkolwiek wprowadziło nowość i zrekompensowało e, wszechobecny niewielki poziom trudności. No bo już perspektywa aż tak bardzo nie zaskakuje, no to coś nowego by się przydało. E, w każdym razie, gdzie ja idę? Nie w to miejsce, co powinienem. Tak, mówię poziomie trudności i, <clears throat> i już faktycznie trzeba chwilkę pomyśleć, a nie po prostu klikać. E, bo chcemy tutaj przejść na bok oczywiście. E, Okej. Ta. I już widzę. Nie byłem pewien, czy to tak wysoko po prostu jest w stanie podlecieć. Odrobinę niżej. <clears throat> Pierwszy. Okej. Okay. I drugi. I co? Już koniec, tak szybko. A teraz z kolei z czapki wychodzi, a nie do niej wchodzi.
Czyli co, z jednego zabraliśmy? O, tak, faktycznie mamy tutaj jakąś... Okej, nie mamy zagadki, bo same chyba kręcenie myszką. Jest tutaj cokolwiek tak... Ja dobra, co tu się dzieje? To jest trochę szalone. Co my tutaj mamy narysować? Okej, to nie ma znaczenia, po prostu mieliśmy kręcić myszką i coś się pojawiło teraz. Można i tak. Ale z pewnością ciekawszy pomysł niż wyrzucanie już wcześniej ustalonych był. Dobra, to dalej. Czy ja mam wrażenie, że krótszy niż w pierwszej części? Oczywiście tutaj no z początku do końca będą stopniowo rosły z długością, ale i tak mam takie wrażenie. E, dobra, tutaj na już grafice sprzed poziomu było widoczna ponownie separacja, więc cóż, może, może w końcu taka mechanika się pojawi. Nie wiem, co się jej aż tak uczepiłem, aczkolwiek no są dwie postacie. <laughs> Niech faktycznie będzie wiadomo, że te dwie postacie tutaj nie bez powodu. I co, nie wejdziesz na to? Okej, wejdziesz sobie na swoje. E, nie zgadnę, tutaj powinniśmy jakoś podejść. Tylko pytanie, czy my możemy ją, nią jakkolwiek sterować, aczkolwiek chyba nie. Znaczy, ona już sobie będzie ruszyła sama i po prostu musimy jednocześnie tworzyć drogę dla obu postaci. No okej. No to weź tam poklikaj. A nie, okej, czyli ona idzie lustrzanie z nami. No dobra. Czyli faktycznie jakoś na to wpływ mamy. E, daleko my tutaj nie przejdziemy, więc to też nie wystarczy. A nie, okej, to jest już sama przeszła. Więc wystarczyło jednak. E, do czego nam to jest potrzebne? Ja wstajemy na to i może się przekonamy. No właśnie.
Okej, lustrzane odbicie. No, wracaj, wracaj. Czyli co, wracamy. Dobra, nie, przejdzie, przejdzie. Ja wątpiłem, ale dało jej się. Dobra, wejdź sobie na drabinę. Tak, naprawdę wyjątkowo krótkie. Ale przynajmniej teraz może z kolei liczebnością to nadrobię. Dobra, rejestrujemy sobie ponownie jakieś czuś. Niech będzie... Dałoby się w ogóle cokolwiek zrobić nie w takim stricte właśnie patternie, takim e, pięcioramiennego kwiata. Dobra, jak się postaramy, to coś damy radę. Tak, to jest oczywiście najważniejsza część tutaj. Dobra, coś takiego stwórzmy. I another one. Dobra, teraz myślę, że już moglibyśmy w miarę ocenić. Mam tutaj jeden, drugi, trzeci i... Raczej pewnie możemy tym skierować. Już nie patrząc na to, jaka to jest faktycznie figura. Przynajmniej takie odnoszę wrażenie.
Okay, możemy sobie odkryć. A i wtedy to się pojawia. E, jest też nie zaczął, użyjemy tego czy tego? Chyba nie. A i to, to możemy obrócić, przydałoby się. Okej. Czy ty tutaj przejdziesz? O, już tobie możemy bezpośrednio rozkazywać. Miło. Dobra. Czy mamy poza tym cokolwiek jeszcze do... Hmm. Dobra, weź na chwilę wróć. Przejdź tędy. Na przycisk. No dobra, wracaj się. Nie, my i tak póki co nie możemy nic zrobić. No dobra, do czerwonego na maksa. A i teraz kolei nie działa. Jeszcze co jest tutaj? To jest przejście dla nas. A i chyba bez o to chodziło. Przycisk nie miał nic więcej robić. A, dobra, to jest taki pojedynczy i... E, nie zapamiętajemy po prostu. Co się kliknie, to się kliknie. Czy mam wrażenie, że już zrobiliśmy pełne koło? Tak, chyba takowe poszło już. Aha, pomyślmy. A, bo ona też na planie może się poruszać, <laughs> zapomniałem. Logiczne. O, kontynuuj. Chodź. A wiesz co, póki co chodź po prostu na górę. Wyjdź to jakoś zrównać, aczkolwiek tak słabo wychodzi. Teraz jesteś za wysoko. Obniżyć tego nie możemy. Ale możemy zrobić z kolei taki myk.
Eee, no dobra. Więc chodź tutaj. Dobra, jest za wysoko. To w takim razie, czy to nam jakkolwiek wpływa? E, nie wydaje mi się. Wracając tu. Dobra, właśnie szukałem tej konfiguracji, ale z jakiegoś powodu przez dłuższy czas nie mogłem znaleźć. No to najpierw przycisk. Okej, czyli to się swapuje. Spróbujmy tutaj wejść. Okej. Za daleko i jesteśmy teraz tutaj. Okej, ona sobie na flecie. Damy radę na tej podwójnej tam dojść, czy... E, nie jest najczęściej musimy sobie teraz zmienić na ten seledynowy. Dokładnie. A, w sumie tak. Tak przy, na ukos raczej nie przejdziemy. Co? Czy chyba się zbliża koniec poziomu? Możesz na to wejść? Nie, nie możesz. To na tej samej wysokości tak, że nie będzie. To hmm, jest w sumie dziwne lekko. A to się przejść nie da. No nie da się. To poziom się nie chce wyrównać, a chyba że zrobimy to w drugą stronę. Ale nie, od dołu też... A nie, okej, od dołu się uda.
Mamy teraz wieżę, no i mamy już finalny cel. No to lecimy zakończyć poziom. Jak sobie skończymy poziom, już sobie film skończymy. Dobra, ale jeszcze ostatnie wspaniałe arcydzieło artystyczne. Dobra, dajmy coś takiego. A nie, okej, czyli muszą się łączyć na sam koniec. No dobra. A, niech będzie coś takiego. Nie mam pojęcia, co to ma być. No jak w sumie w każdym przypadku, ale tak, powstało coś. No i okej, żaglować my już sobie nie będziemy, ponieważ zakończymy tutaj film. A więc standardowo podsumowania. Cóż, mówiłem przez cały czas, że a tam zagadki wydają, poziomy wydają się jeszcze szybsze, ale widzę, że mamy dobre ponad dwadzieścia minut. Jesteśmy, no cóż, nie wiadomo w jak dużej części. Pamiętam, że w poprzednim epickim chyba jakieś pół godziny dosłownie przeszliśmy sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt procent całej gry. Więc może jednak to jest tylko hmm, wyrażenie, a nie faktycznie tak jest. A jeżeli chodzi natomiast o oczywiście nasze ulubione zagadki. Z jednej strony, no, nie jest to nic faktycznie jakoś mocno skomplikowanego, ale z drugiej też nie jest tak, że się robi z marszu po prostu na logikę przyciągając coś do przyciągnięcia. Faktycznie odrobina zastanowienia jest wymagana, więc tak pod tym kątem z pewnością od pierwszej części wychodzi na większy plus. No, jeżeli chodzi o styl graficzny, muzykę, fabułę, sposób prowadzenia wszystkiego jest praktycznie że identyczny. Zostało to lekko podbite, podbite, głównie w przypadku muzyki i grafiki. Fabuła jak enigmatyczna była, tak enigmatyczna jest. Aczkolwiek powiedzmy, że jest odrobinę bardziej enigmatyczna. Plus są też raz te kolorowe wzorki do rysowania. No ale tak, jeżeli ktoś grał w pierwszą część, spodobała mu się, no to z pewnością tutaj również jest, warto jest tej grze dać szansę. Z mojej strony to już tyle, dziękuję za uwagę i nara.